Jak zautomatyzować proces przekazywania leadów za pomocą Zapiera? W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o tym, jak bardzo przydatnym jest narzędzie Zapier, z którego w agencji korzystamy na co dzień. Przydaje się on nie tylko dla nas, ale jest także dużym ułatwieniem dla naszych klientów. Zapier pełni funkcję przekaźnika między kampanią reklamową a dowolną aplikacją. Możesz w ten sposób na przykład zautomatyzować sobie proces przekazywania leadów między samym narzędziem typu Facebook a narzędziem do planowania automatycznej wysyłki maili, jak na przykład MailerLite. Zapier pełni w tym funkcję takiego przekaźnika. Jest to bardzo pomocne narzędzie, bo nie tracisz czasu, żeby pilnować po prostu całego procesu pozyskiwania tych leadów. Całe dzieje się automatycznie i nie musisz na to zwracać większej uwagi. Zapier przyda się również w momencie, gdy pozyskujesz leady dla swoich partnerów. Niezależnie czy to są trenerzy personalni, dietetycy, albo to może być dowolna branża, jaką sobie wymyślisz. Jeżeli pozyskujesz leady dla klienta, to Zapier pozwoli Ci przekazywać płynnie te leady do na przykład arkuszy Google, w których możesz w ładnej formie przekazywać je klientowi. Całość jest w czasie rzeczywistym, więc dzięki temu, że Zapier działa na Twoim koncie reklamowym, nie musisz tych leadów przekazywać i wklepywać ręcznie do arkusza. Klient ma dostęp do nich przez cały czas. Przejdźmy może do tego, jak używać Zapiera. Pokażę Wam zaraz, jak to zrobić w przypadku automatycznej integracji z arkuszami Google. Żeby było jednak prościej, to zapraszam Was na ekran mojego komputera.
Teraz sobie przejdziemy przez właśnie taką testową integrację z Zapierem z wykorzystaniem właśnie Facebook Adsów i arkuszy Google. To, co musimy zrobić, to przede wszystkim właśnie musimy mieć tą kampanię, którą chcemy zautomatyzować w perspektywie leadów, więc tutaj jest jako przykład właśnie taka kampania nasza, która ma formularz wewnętrzny. No i mamy tutaj właśnie różnego rodzaju pytania, właśnie jaki budżet planujesz przeznaczyć na działania, jaki jest roczny obrót firmy, jakie są główne cele na czwarty kwartał i tak dalej, i tak dalej. To są dane, które będą nam właśnie automatycznie przechodziły do arkusza. Więc to, czego potrzebujemy, to właśnie taki arkusz Google, w którym będziemy mieli właśnie już przekopiowane te wszystkie pytania i pola, które będzie nam przekazywał Zapier. Ja już to tutaj sobie przygotowałem wcześniej. No i to, co robimy dalej, no to wchodzimy w Zapiera, klikamy Create Zap, nazywamy sobie naszego Zapa Heroes testowa integracja. No i dalej musimy wybrać trigger. Trigger to jest właśnie taki czynnik, który odpowiada za właśnie rozpoczęcie całej automatyzacji i przekazywania danych. W tym przypadku będzie to Facebook Lead Ads. Wybieramy sobie dalej konto i event, w którym właśnie będziemy tutaj to wszystko rozpoczynać. Klikamy nowy lead, continue, konto, w którym jest zintegrowane nasze konto facebookowe.
Wybieramy stronę, w tym przypadku będzie to Heroes Agency. No i wybieramy form. Form, czyli formularz właśnie, który tutaj stworzyliśmy. Ten konkretny, który będziemy sobie tutaj integrować, nazywa się czwarty dziesiąty, więc takiego też szukamy. Jest. Klikamy Refresh Fields, żeby je tutaj odświeżyć. Continue. No i testujemy trigger, czyli teraz sprawdzamy, czy Zapier zaczyta nam wszystkie tutaj dane z Facebooka. Jak widzimy, wszystko idzie zgodnie z planem, więc klikamy Continue. No i dalej musimy wybrać sobie miejsce, do którego będziemy przekazywali te dane, czyli w tym przypadku właśnie Google Sheets. Wybieramy Event, jest to Create Spreadsheet Row. Continue. Wybieramy znowu konto, w tym przypadku to będzie już moje, Adam Heroes. Continue. Wybieramy Drive'a, hop, Spreadsheet, czyli właśnie to będzie ta nazwa tego arkusza. Wybieramy go tutaj, powinien być na samej górze, jeżeli był świeżo zrobiony, więc Heroes, testowa Zapier, zgadza się jak najbardziej. No i wybieramy konkretny już tutaj, konkretną zakładkę, w tym przypadku arkusz 1. No i mamy wszystkie pola, które tutaj sobie przepisaliśmy wcześniej z kampanii. I dzięki temu, że tutaj już nam zaczytał Zapier leada z Facebooka, no to jesteśmy w stanie uzupełnić wszystkie pola, których potrzebujemy, więc wchodzimy w imię i nazwisko, no i wybieramy przykładowe imię i nazwisko, więc szukamy tutaj, mamy hop, numer telefonu również tutaj sobie musimy przekopiować zgodnie z tym, co właśnie pokazuje nam kolumna. Jaki budżet planujesz przeznaczyć na to? Również szukamy odpowiedzi na to pytanie. Mamy. I tak uzupełniamy każde z tych pól. Ok. Gdy mamy już wszystko tutaj uzupełnione zgodnie właśnie z naszym arkuszem Google oraz Facebookiem, no to klikamy sobie Continue. Jak widzimy, wszystko jest OK, więc testujemy, klikamy Test Step. I teraz powinniśmy mieć w tym arkuszu przykładowego leada, który nam tutaj wpada z odpowiedziami. A jeżeli tego leada wcześniej jakby Facebook nie pobrał, no to będzie tutaj test małpa, test małpa, ale jak widzimy, tutaj integracja już nam działa, także jedyne, co nam pozostaje, to kliknąć Publish i tak naprawdę to jest tyle. Już od tego momentu wszystkie leady, które są zbierane na Facebooku, będą nam lądować w naszym arkuszu Google.
I to wszystko. W ten sposób, w bardzo fajny sposób zintegrowaliśmy Zapiera z zewnętrznym systemem, dzięki któremu leady będą teraz działać na automacie. Jeżeli chcesz przekazywać leady bezpośrednio z WordPressa, to Zapier również umożliwia taką opcję, z tego względu, że sam obsługuje ponad 5000 różnych integracji z wieloma systemami, więc niezależnie od tego, jakiego mailingu używasz, bądź z jakim partnerem chcesz połączyć właśnie swoje kampanie na Facebooku, Zapier umożliwi Ci to bez większych problemów. Jeżeli chcesz skorzystać z Zapiera, to w opisie jest do niego link. Zapraszamy Cię do subskrybowania tego kanału, kciuka w górę i kontaktu z agencją Heroes.